Kamila Boś dała się poznać telewidzom za sprawą programu Rolnik szuka żony. Niestety nie zaskarbiła sobie wówczas samych wielbicieli, bowiem w matrymonialnym show, mówiąc delikatnie, nie wypadała zbyt sympatycznie. Mimo kontrowersji wokół jej zachowania Kamila postanowiła przyłączyć się do corocznej akcji charytatywnej Jurka Owsiaka. W ramach zbiórki WOŚP wystawiła na aukcję wspólnie spędzony czas. Zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na wsparcie standardów diagnostyki i leczenia wzroku najmłodszych. Jak napisała na stronie licytacji, chciałabym wspólnie z wami dorzucić kwotę do skarbonki, postanowiłam przekazać swój czas i zaprosić cię na spotkanie połączone z przyjemnym posiłkiem w wybranym wcześniej miejscu i czasie. Mam nadzieję, że będzie to miło spędzony czas. Amatorów spędzania wolnego czasu z piękna rolniczką nie brakowało, w licytacji wzięło udział dwadzieścia pięć osób, a zwycięzca za obiad z Kamilą zapłacił osiem tysięcy czterysta złotych. Kamila Boś ma dwadzieścia dziewięć lat i jest uczestniczką ósmego sezonu programu Rolnik szuka żony i na co dzień prowadzi pieczarkarnię w jednej z wsi w województwie mazowieckim. Kamila, jako jedyna w programie, otrzymała aż pięćset listów od potencjalnych kandydatów. Przypomnijmy, że dała się poznać jako mało wylewna i dość oschła w stosunku do panów, którzy stanęli w kolejce, by zdobyć jej serce. Ostatecznie Boś do programu zaprosiła trzech kandydatów: Adama, Tomka i Janka, jednak żaden z nich nie spełniał jej oczekiwań. Z powodu zdystansowanego zachowania wielu widzów zarzucało Kamili, że poprzez udział w programie Rolniczka wcale nie szuka chłopaka czy przyszłego męża, a rozpoznawalności i robotnika do swojego pieczarkowego biznesu. Niesprawiedliwe zarzuty mocno zabolały Kamilę, która wielokrotnie podkreślała, że doskonale sama sobie radzi w gospodarstwie i nie potrzebuje pracownika.